Witam Was, kochani, w kolejnym filmie na moim kanale. Wiem, że wielu z Was, tak jak i ja, uwielbia kosmetyki, a tym bardziej kiedy są one dobre i tanie. Dlatego dzisiaj przetestujemy sobie kolorówkę z Primarka.
A jak się mówi, Primark czy Primark?
Primark, ale Primark jest jakoś tak spolszczone bardziej. Tak. Primark, Primark, wiadomo, o co chodzi. Jest to sieć irlandzkich sklepów, który w swoim asortymencie ma wszystko i nic. Czyli ubrania, kosmetyki, artykuły do domu, dla zwierząt, pielęgnację, dosłownie wszystko. Niestety tego sklepu nie ma u nas w Trójmieście. Znajduje się on właśnie w Warszawie, w Krakowie, w Poznaniu i gdzieś jeszcze, nie pamiętam gdzie. Także ostatnio jak byłam w Krakowie, to zaszłam do Primarka i udało mi się zdobyć trochę kosmetyków. Także nie przedłużając, będziemy przechodzić do testu, a Wy możecie zejść na dół i zasubskrybować mój kanał, żeby nie ominęły Was żadne filmy, które pojawiają się tu w każdy wtorek i piątek o godzinie 15. I oczywiście zostawić łapkę w górę, jeżeli chcecie więcej testów kosmetyków. Dajcie w komentarzu znać, jakich tym razem. Pielęgnację mam już swoją nałożoną i przechodzimy do czegoś, co interesuje mnie chyba najbardziej, bo przewijało mi się to na TikToku już milion razy. I jest to baza, która podobno bardzo przypomina tą z Bobbi Browna, która naprawdę kosztuje dużo pieniędzy. A tą mamy za 22 zł, także jest różnica. Pachnie ona bardzo ładnie. Jest zrobiona w Tajlandii. Ej, pierwszy raz w ogóle widzę, żeby kosmetyki były zrobione w Tajlandii. Tak jak w przypadku tej bazy z Bobbi Browna, jest to baza witaminowa. Ona ma taką masełkową formułę. Na pierwszy rzut oka baza wydaje się być naprawdę bardzo fajna, bardzo przyjemna, szybko się wchłonęła, nie pozostawia takiego tłustego filmu i czuję, że jest taka rzeczywiście odżywiona i nawilżona. No i plus oczywiście zaopakowanie, które jest naprawdę bardzo fajne, porządne. Wygląda rzeczywiście jak taka baza wysokopółkowa, także pokładam w niej naprawdę duże nadzieje, ale to będziemy mogli ocenić po czasie. Od razu lecimy sobie z podkładem, który kosztował mnie 26 zł. Czy jest to dużo? Uważam, że nie. Jest to w sumie taka średnia cena takich drogeryjnych kosmetyków. Duży plus tutaj dla Primarka za to, że były wszędzie dostępne testery, także mogłam sobie w miarę dobrać ten kolor podkładu, który mam nadzieję, że będzie dobry, ponieważ kupowałam te kosmetyki około 2 tygodnie temu, a w międzyczasie opalałam się, także liczę, że będzie ok. Ona nazywa się My Perfect Color Illuminating Foundation. Czyli on powinien być taki delikatnie rozświetlający. Chyba Maybelline ma bardzo podobny podkład i w sumie opakowanie też mi je przypomina. Fajnie byłoby móc je otworzyć, chyba że się je odkręca. Zobaczymy zaraz jak kolorek. To jest odcień 05, mam nadzieję, że on będzie dobry. Nie wiem, czy nawet nie będzie za jasny. Jedną połowę twarzy nałożę tradycyjnie, tak jak robię to zazwyczaj, czyli za pomocą pędzla, a drugą stronę zrobimy od razu gąbeczką. Myślałam, że ten kolor będzie za jasny, ale nawet nie wiem, czy on nie będzie troszeczkę za ciemny. Zaraz się to okaże, jak to sobie wpracujemy. Nie no, rzeczywiście on jest troszeczkę za ciemny, ale zaraz sobie to się wyklepie i zaraz będzie wszystko ok. Krycie się wydaje być dosyć spoko, chociaż ja nie mam za dużych problemów z cerą, więc też inaczej na to patrzę. Ale jak zaczynam go blendować, to mam wrażenie, że on się trochę odkleja od tej skóry. Tak dziwnie to wygląda. Muszę Wam powiedzieć, że po tej stronie twarzy specjalnie mnie ten podkład jakoś nie uwiódł, ale zobaczymy, jak on będzie wyglądać nakładany Bezpośrednio na gąbeczkę, bo musicie pamiętać o tym, że różne kosmetyki potrzebują też różnych aplikacji i czasami jeden podkład sprawdza mi się mega super zajebiście, kiedy nakładam go właśnie pędzlem, a niektóre wolą po prostu gąbeczką, a jeszcze inne jak nałożę go tylko palcami. Także tutaj trzeba próbować zawsze różnych technik.
Po to w sumie to nagrywasz, żeby już wiedzieli.
No właśnie. Nie ma za co. No i tak jak mówiłam, w tym przypadku rzeczywiście podkład wklepany gąbeczką wygląda zdecydowanie lepiej, ale nadal nie tak, jakbym tego chciała. Możecie zobaczyć, jak sucho on wygląda na mojej twarzy. Pozbierał mi się tutaj miejscami. No i moim zdaniem nie wygląda on po prostu dobrze. No i w dodatku na całą twarz zużyłam chyba 4 albo 5 pompek podkładu, co moim zdaniem jest bardzo dużo, bo zazwyczaj używam jedną, maksymalne dwie. Także na mojej skórze on się nie sprawdził, może akurat Wam przypasuje, ale w Primarku widziałam naprawdę wiele innych podkładów i następnym razem jak tam będę, to na pewno wezmę sobie jakieś inne na wypróbowanie, no bo są naprawdę w atrakcyjnych cenach. A my lecimy teraz sobie od razu z korektorem, który kosztował, moi drodzy, 22 zł. Niestety nie było tam za wiele odcieni i nie było właśnie w tym przypadku też testera, ale mam nadzieję, że nie będzie wyglądać on za ciemno. Tutaj ponowny plus za bardzo porządne opakowania i w ogóle te opakowania są naprawdę śliczne, wyglądają jak takie wysokopółkowe. On ma być rozświetlający z naturalnym wykończeniem i SPF 15, całkiem spoko. Chyba nie widziałam nigdy na korektorach, żeby był napis, że jest SPF, ale mogę się mylić. O, i dodatkowo, co jest dla mnie naprawdę ogromnym plusem, producent deklaruje, że produkt nie jest testowany na zwierzątkach i jest wegański, co jest dla mnie naprawdę bardzo, bardzo ważne. Korektor ma bardzo fajny aplikator. Jest on dosyć ciekawy, bo nie jest on taki tradycyjny jak zazwyczaj, że wyciągacie, tylko mamy tutaj na takich włoskach wyciskany. Pachnie nie najgorzej. Zobaczymy, jak on będzie wyglądać pod okiem. Bałam się, że będzie on za ciemny, a teraz boję się, że jednak jest <laughs> za jasny. No ale to właśnie tak jak mówiłam, dobieranie kolorów kosmetyków w takich sklepach jest naprawdę bardzo ciężkie. Światło, które znajduje się właśnie w takich dużych marketach, jest po prostu złudne, przez to ciężej ocenić kolor, ale dobra, ponownie wyklepie się i będzie gicik. Ja korektor zazwyczaj właśnie aplikuję pierw palcem. Wow, ale nałożyłam go zdecydowanie za dużo. Ale bez kitu będę znowu wyglądała jak taka panda z taką białą kreską pod okiem. A ten korektor chyba kupowała mi akurat koleżanka z Krakowa i mówiła: nie, ten będzie dla ciebie za ciemny. No i widać, jak jest za ciemny. Przez to, że ten korektor jest taki jasny, ciężko mi go ocenić, ponieważ gdy używamy za jasnego korektora, to bardziej on podkreśla nam te wory pod oczami, niżeli je niweluje. Także jest dosyć ciężko, ale wydaje mi się, że gdyby był on w odpowiednim kolorze, naprawdę miałby dosyć dobre krycie. Na szczęście zawsze w swojej kosmetyczce mam przyciemniacz do podkładu, także uratowałam trochę sytuację i wymieszałam ten korektor z przyciemniaczem. I teraz ten korektor wygląda naprawdę bardzo dobrze i myślę, że tak będę go używała. Skóra pod oczami jest ładnie rozświetlona, a po drugiej warstwie wygląda to naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Także przy odpowiednim wyborze koloru korektor jak najbardziej na plus. Lecimy sobie teraz z pudrem. Mamy tutaj Lost Baking Powder, który ma nam redukować błyszczenie, ma mieć delikatne matowe wykończenie i możemy nim budować krycie, czyli będzie on kolorowy, nie będzie on taki transparentny, pewnie będzie jakiś półtransparentny i jest oil free, co też oczywiście na duży plus. Kosztował on 15 zł i zobaczymy zaraz, jak nam się sprawdzi, ale mi się rozsypał. I tu już na ręce <laughs> widzę, że ma taki rzeczywiście żółty kolor, co dla jednych może okazać się plusem, a dla niektórych minusem, ponieważ przy takich bardzo jasnych i chłodnych karnacjach może wyglądać on po prostu źle. Po jednej stronie będę aplikowała ten puder gąbeczką, tak jak robię to zazwyczaj. No i tak jak producent obiecywał, rzeczywiście tutaj jest krycie, które można budować, ale moim zdaniem wygląda to mega, mega źle. Ja wiem, że to nie jest puder, który był dedykowany strefie pod oczami, ale no sami widzicie, jak okropnie tu wygląda. Ja nie wiem w ogóle, co tutaj się stało. To wygląda... Nie opiszę tego. To po prostu wygląda okropnie, to wygląda źle, to wszystko wygląda sucho, jakby mi się to wszystko zważyło. No, Primark z tym pudrem to akurat Ci się za bardzo nie udało. Dobra, zobaczymy, jak to będzie wyglądało, kiedy nałożę sobie ten puder za pomocą pędzelka. Może będzie wyglądać to troszeczkę lepiej. No i sami widzicie różnicę, że rzeczywiście jak nałożę go troszeczkę mniej za pomocą pędzelka, to wygląda to trochę lepiej, ale nadal nie jakoś super szałowo.
Jaka różnica? O czym ty gadasz w ogóle?
No jaka różnica?
Nic nie widzę totalnie.
Nie no widzowie, on jest do okulisty. Chciałam powiedzieć coś gorszego, ale on jest do okulisty. Przecież no widać, że tu mam jedną wielką żółtą plamę pod okiem, tu po prostu mam nic. Strona, po której nakładałam ten puder gąbeczką, wygląda mega źle, wygląda sucho, wygląda tępo, wszystko się zważyło. No i dodatkowo zmienił mi się też odcień twarzy, co oczywiście jest dużym minusem. Strona, po której nałożyłam go pędzlem, wygląda trochę lepiej, ale nadal niedobrze. Także moi drodzy, pudru z Primarka Wam niestety nie polecam. Dam mu jeszcze szansę przy innym podkładzie, ale szczerze nie pokładam tutaj za dużych nadziei. Za to nadzieję pokładam w kolejnym produkcie, jakim jest bronzer do twarzy. Fakt faktem, jest to niby prasowany podkład w pudrze, ale niestety nie udało mi się znaleźć stricte bronzera, ale wygląda on naprawdę bardzo ciekawie.
No, jak zwykle na plus pudełko, niemacane. <laughs>
Tutaj oczywiście na pierwszym miejscu mamy talk, bo jak żeby inaczej. W sumie nie dziwi mnie to przy takich tanich produktach, bo kosztował on znowu 13 zł, czyli naprawdę bardzo mało. Ale mamy tutaj witaminę E, witaminę C, budowane krycie, można go używać samemu lub na podkład. Zobaczymy sobie zaraz, jak kolor. Uuu, co to jest za odcień? W tym momencie moje wszystkie nadzieje zostały pogrzebane, ponieważ tak jak widzicie, ten odcień jest ultra ciemny, przynajmniej do mojej karnacji. O fuj, jak to śmierdzi, o Jezu. Troszeczkę się boję, ale widzę, że ten kolor już bardzo mocno się transferuje i zobaczcie, jaki to ma odcień. Odcień na twarzy nie jest tak ciepły, jak myślałam. Wygląda on nawet lepiej, niż sobie to wyobrażałam w tym momencie. I szczerze mówiąc, jestem w mega szoku, jak ładnie on wygląda na twarzy.
To przeproś teraz.
Ale za co?
Bo przed chwilą atakowałaś.
No nie atakowałam, no mówiłam o swoich odczuciach na bieżąco, tak? No i tutaj bardzo mile się zaskoczyłam, dlatego że pomimo tego ciemnego koloru wygląda on naprawdę bardzo ładnie na twarzy, tylko trzeba z nim też bardzo mocno uważać, więc jeżeli jesteście początkujący, jeżeli chodzi o swój makijaż, to raczej Wam odradzam takich produktów, no bo bardzo łatwo zrobić sobie nimi krzywdę, ale będzie to na pewno produkt, który zostanie z Wami na długo, ponieważ przez to, że nakładamy go tak mało, będzie on ultra wydajny. Póki co produkt, który chyba najbardziej pozytywnie mnie zaskoczył. Wykonturowałam sobie resztę twarzy. Wiem, że te strony troszeczkę się od siebie różnią, ale jest to wynik tego, że po prostu tutaj ten puder i to wszystko wygląda zupełnie inaczej. Ale przed chwilą się przyjrzałam swojej skórze i to, co tutaj się wydarzyło, to jest po prostu hit. Ponownie nie wiem, jak to wygląda w kamerze, ale jak się uśmiecham, to po prostu w tym podkładzie porobiły mi się takie dziury i wygląda to tragicznie. Lecimy z różem w takim razie. Mój róż kosztował całe 9 zł, czyli naprawdę ultra, ultra mało. Ma bardzo fajny odcień, taki bardziej chłodny, ale właśnie w takich odcieniach moja skóra wygląda najlepiej. On miał być high pigment, tak jest tutaj napisane. A on nie jest high pigment, on się bardzo ciężko przenosi z tego pędzla. W sensie, ja nie mówię, że to jest wada, bo ja nawet lubię, kiedy produkty tak delikatnie się przenoszą na twarz i na pędzel, bo tak jak w przypadku tego różu z Action, który testowałam w poprzednim tego typu filmie, był tak napigmentowany, dotykałam delikatnie pędzlem i ja miałam już produktu po prostu na całą twarz. Także w tym przypadku jest zupełnie odwrotnie. Ten róż oceniam na 5 z plusem, spisał się naprawdę bardzo fajnie. Ma w sobie takie delikatne, rozświetlające drobiny, których na początku nie widziałam, ale przez to bardzo fajnie nam to rozświetla buzię. Także co tutaj więcej mówić, on na pewno zostaje w mojej kosmetyczce. No i za tą cenę również polecam go Wam. No to w takim razie tutaj został nam ostatni produkt stricte do twarzy. Jest to rozświetlacz, który po prostu wygląda przecudnie. Zaraz zobaczymy sobie pierw swatcha, już pragnę tutaj zamoczyć w nim palucha, bo on wygląda pięknie. Nie no, kochanie, musisz zrobić jeszcze jedną przebitkę, jak on wygląda bez tej folii.
Wygląda tak samo.
Wcale nie. Na pewno wygląda inaczej. Proszę zrobić tutaj teraz porównanie. Wygrałam? Mam rację? Na pewno mam rację. Powiedzcie, że mam rację. Dobra, mniejsza. Lecimy, robimy sobie pierw swatcha na paluszku. Jezus, jak ja kocham rozświetlacze. O! Ło kurcze pieczone. Ma on naprawdę bardzo fajny glow, chociaż jest dosyć suchy. Zobaczymy zaraz, jak on będzie wyglądać na twarzy. Ale sobie zrobiłam plamę tym <laughs> rozświetlaczem, omg. Dużo rozświetlaczy ma taką tendencję. Z boku wyglądają one naprawdę fajnie rozświetlająco, a jak patrzymy na wprost, tworzą nam taką plamę. I w tym przypadku tutaj się zrobiła rzeczywiście taka plama. Zazwyczaj ta plama jest ciemna, w moim przypadku jest ona jasna. Ej kurde, szczerze mówiąc, ja myślałam, że to będzie wyglądać trochę lepiej na tej twarzy. Nie, że się zawiodłam, bo nie mówię, że wygląda on źle, ale jak zobaczyłam go w tym pudełku, jak zrobiłam sobie swatcha, Tak, byłam już na maksa podekscytowana, ale jak nałożyłam go na twarz, to ta ekscytacja cała trochę ze mnie zeszła. Nie no, szczerze wydaje mi się, że za tą cenę jest naprawdę multum fajnych, tanich rozświetlaczy. Ja mam mój ulubiony, który kupuję w naturze. Tutaj zrobię Wam screena z nazwą, bo nie pamiętam do końca, jak on się nazywał, ale to jest mój ulubiony drogeryjny rozświetlacz, także Wam go polecam. Ten oceniam ok, ale bez szału, chyba że na co dzień nie lubicie takiego mocnego glow jak ja. W takim przypadku na pewno Wam się sprawdzi, ale tak to daję takie 7 na 10. Lecimy sobie teraz z brwiami i ja tą kredkę niechcący już przetestowałam. Dlaczego niechcący? Ponieważ pomyliłam ją z moją kredką do brwi, ponieważ wyglądają one praktycznie identycznie, ale tutaj też podzielę się z Wami moją szczerą opinią i pokażę, jak to wygląda mniej więcej. Aplikator jest taki dosyć standardowy, ma z drugiej strony szczoteczkę. Wiem na pewno, że ten odcień nie jest dla mnie. Tak jak widzicie, no odcień jest dla mnie zdecydowanie za ciepły. Tutaj Wam pokażę dokładnie, jak ten kolor wygląda. To jest kolor light brown. I wygląda on po prostu u mnie bardzo ciepło, bardzo brązowo, ale sama ocena kredki na duży plus, ponieważ aplikator jest dosyć precyzyjny i wydaje mi się, że gdybym dobrała odpowiedni kolor, wszystko wyglądałoby tak, jak powinno być. Nie będę tutaj za dużo świrowała z tymi brwiami, bo tak czy siak nie będzie ten efekt wyglądać dobrze, ze względu na to, że jest to po prostu nieodpowiedni kolor. Myślę, że za tą cenę ok, ale w podobnych cenach znajdziecie również kredki z Wibo, z Eveline, z Golden Rose, które są naprawdę bardzo dobrej jakości, a te jak widzicie troszeczkę się łamią, przez co będziemy po prostu tracić na produkcie. Podsumowując, jest on ok, ale bez szału. Nie udało mi się niestety dorwać żadnych kosmetyków stricte do makijażu oczu. Mówię tutaj o paletkach czy pigmentach, ale my sobie poradzimy tutaj za pomocą bronzera i rozświetlacza i delikatnie sobie podmaluję to oko, żeby ten efekt finalny wyglądał tak pełnie, wiecie o co chodzi. I w sumie ja bardzo często robię tak na wyjazdach, żeby nie brać tabuna kosmetyków, to robię sobie makijaż oczu właśnie za pomocą bronzera i potem rozświetlam sobie powiekę i kąciki za pomocą rozświetlacza. Jest to dobry tip dla Was, żeby po prostu nie targać aż takiej dużej ilości kosmetyków. No i w minutkę udało nam się zrobić piękny, delikatny, dzienny makijaż oczu. No i tutaj ten rozświetlacz naprawdę bardzo fajnie dał radę. I lecimy sobie z rzęskami, które swoją drogą wyglądają przepięknie. Już nie mogłam się doczekać, kiedy będę mogła je przetestować. Ja specjalnie nie kupowałam tuszu do rzęs, ponieważ uważam, że moja ocena jest po prostu mało wiarygodna. Moje liche rzęsy pomalowane przez jakikolwiek tusz wyglądają po prostu słabo. Widzę, że tutaj wypadł mi klej, ale go nie będziemy używali, bo tak jak możecie pamiętać, w odcinku z Action mówiłam Wam o tym, że rzęski możemy kupować tanie, ale lepiej mieć dobry, swój sprawdzony klej, który po prostu nam te rzęsy utrzyma. I tak też zrobimy tym razem. Te rzęski wyglądają naprawdę przepięknie i są takie mięciusie, nie są takie twarde, plastikowe, jak często możecie znaleźć w takich chińskich marketach. Ja tradycyjnie troszeczkę je sobie obetnę i dopasuję do kształtu oka. Jak widzicie, ucięłam dosyć sporo tych rzęs, ale taki efekt na kącikach najbardziej mi się podoba. Jeżeli śledzicie mnie na moim TikToku bądź na Instagramie, to wiecie, że ja rzęsy zawsze przyklejam od spodu, po prostu ten efekt bardziej mi się podoba. Więc tak też zrobię tym razem. Tak jak widzicie, mam już rzęski przyklejone, wyglądają one naprawdę bardzo ładnie. Także co tutaj dużo mówić, rzęski oceniam bardzo dobrze. W Primarku macie ich naprawdę szeroki wybór, także znajdziecie sobie na pewno też jakieś delikatniejsze, a nawet i mocniejsze. Myślę, że te zostawię sobie na jakieś większe wyjścia albo do jakichś takich mocniejszych makijaży. A my możemy przejść już do ostatniego produktu, który kupiłam w Primarku, czyli do zestawu pomadki z błyszczykiem. Tak jak przy większości produktów były dostępne testery, żeby sprawdzić sobie kolor, tak niestety w pomadkach takiej opcji nie było. W cenie 22 zł otrzymujemy dwa produkty. Taką pomadkę. Uuu, ej, ale ten kolor jest bardzo ładny. Fajny, taki delikatny dzienny nudziak. I do tego mamy taki lip gloss, który będzie pewnie w podobnym odcieniu. I on bardzo ładnie pachnie, tak słodziutko. Także na pierwszy ogień leci pomadka, która prawie nie przenosi koloru na usta. No dobra, w sumie wszystko jasne. Mimo że ona tutaj wygląda na ciemniejszą, tak ten kolor na ręku pozostawia bardzo delikatny, chociaż można go warstwować i im więcej nałożę tej pomadki, tym ten kolor jest bardziej intensywny, także musimy się troszeczkę namachać, żeby uzyskać tutaj jakiś kolor. Tak jak widzicie, ten kolor jest naprawdę bardzo delikatny, ale do takiego dziennego makijażu uważam, że jest w sam raz, chociaż do mojej karnacji może delikatnie jest za jasne. Ta formuła na ustach jest dosyć lekka, nie jest taka mocno lepka, ale musicie wziąć pod uwagę, że to nie jest produkt, który zastyga, także tutaj jeżeli chodzi o trwałość, nie miejmy za dużych oczekiwań. Zobaczymy, jak to będzie prezentowało się z naszym błyszczykiem. O, jaki on jest piękny! Myślę, że równie dobrze będzie wyglądać on solo, jako tylko takie delikatne podkreślenie ust. No i myślę, że zostanie ze mną na dłużej. Przejdźmy sobie teraz do krótkiego podsumowania. Chciałam ponosić ten makijaż przez kilka godzin i opowiedzieć Wam też troszeczkę więcej o jego trwałości i jak to wszystko się zachowywało podczas użytkowania, ale szczerze nie widzę w tym sensu. Moja skóra aktualnie już nie wygląda dobrze, więc raczej będzie szło to tylko w tą drugą stronę. W szczególności ta strona, gdzie kilka produktów mi się zważyło i po prostu nie wygląda to dobrze. Ocenimy te produkty w trzech kategoriach pod względem opakowania, ceny, no i ogólnego odczucia ich użytkowania. Zaczynając od opakowań, tak jak wspominałam Wam w międzyczasie, kiedy się malowałam, tutaj opakowania na duży plus za to, że wszystkie były bardzo dobrze zabezpieczone, przez co mogłam po prostu kupić produkt, który był niemacany. Opakowania również są ładne, wyglądają jak takie rzeczywiście wysokopółkowe. No i co tutaj więcej mówić, dla mnie ocenka 9 na 10. Jeżeli chodzi o cenę tych produktów, no to przyznajmy, nie są one drogie, tak? Na przykład tutaj ten róż za 9 zł uważam naprawdę mega, mega bomba. Tutaj mamy taki podkład, puder za 13 zł. Uważam, że to jest naprawdę bardzo dobra cena. Czy chociażby ten Zestaw z błyszczykiem i pomadką. Uważam, że są to naprawdę atrakcyjne ceny, chociaż podobne do tych, które możemy znaleźć w tradycyjnych drogeriach typu Rossmann czy Hebe. W tym przypadku niska cena szła również z niską jakością, jak chociażby w przypadku tego pudru, za który zapłaciłam 17 zł. I mimo tego, że był tani, nie dałabym za niego nawet 5 zł, bo kompletnie mi się nie sprawdził. Ale nie mam pretensji, w ogólnym rozrachunku daję taką ocenkę 7 na 10. No i ostatni, najważniejszy aspekt, czyli ogólne odczucia podczas użytkowania tych produktów. Starałam się Wam moją opinię wyrażać na bieżąco. No i tak jak mówiłam, te dwa produkty, czyli puder i podkład, totalnie mi się nie sprawdziły. Co do reszty produktów uważam, że są naprawdę ok i większość z nich myślę, że zostanie w mojej kosmetyczce. Nie chcę się tutaj za bardzo rozdrabniać, bo ten film mógłby trwać pół godziny, 40 minut, a nawet i dłużej. Więc pomyślałam o tym, żeby ponagrywać na TikToka takie krótkie filmiki, w których bardziej dokładnie pooceniam konkretne produkty. Dajcie znać w komentarzu, czy bylibyście zainteresowani takimi treściami. No i co do oceny, nie chcę, żeby reszta cierpiała przez takich dwóch gagatków. Tutaj daję ocenę 3 na 10, reszta myślę, że 7,5 na 10 to będzie ok ocena. No i co, myślę, że to byłoby na tyle. Dajcie znać, jak podoba Wam się mój makijaż wykonany kosmetykami z Primarka. No i jakie kolejne kosmetyki testujemy. Także bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Nie zapomnijcie zostawić subskrypcji i łapki w górę na moim kanale, a my widzimy się niedługo. Pa, pa!